Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Dzisiaj przychodzę do Was z historią o ślepej miłości, która doprowadziła do wielkiej tragedii. Był czternastego maja dwa tysiące piątego roku. Na policję przyszła Gabriela i zgłosiła zaginięcie swojego męża. Mieczysław nie wrócił z pracy. Kobieta opowiadała, że mąż miał w ostatnim czasie problemy finansowe i zadawał się z osobami z krakowskiego półświatka. Tego samego dnia, w którym policja przyjęła zgłoszenie, w okolicach Kryspinowa odnaleziono samochód Mieczysława. Było to niedaleko jego miejsca pracy. Gabriela była przekonana, że jej mąż się utopił. Z kolei policja przyjęła, że Mieczysław uciekł, bo chciał zmienić swoje dotychczasowe życie. W poszukiwania Mieczysława zaangażowano jasnowidza. Przekonywał on, że mężczyzna nie żyje, a jego ciało znajduje się w okolicy, w której odnaleziono samochód. Policja przeszukała teren, ale niczego nie znalazła. Mijały miesiące, a po Mieczysławie nie było śladu. Kim była rodzina zaginionego i co się stało z mężczyzną? O tym już za chwilę. Rodzina K. mieszkała na osiedlu podwawelskim. Mieczysław miał czterdzieści cztery lata. Pracował w firmie budowlanej. Codziennie dojeżdżał swoim Renault Megane w okolice Kryspinowa. Lubił swoją pracę. Pozwalała mu ona na spokojne życie. Kilka lat przed zaginięciem w wypadku stracił rękę. Był niewysokim, szczupłym mężczyzną. Jego żona, Gabriela, miała czterdzieści trzy lata i pracowała w dziekanacie jednej z krakowskich uczelni. Mieli dwie córki, z którymi oboje byli bardzo związani. Małżeństwo miało dwudziestopięcioletni staż. W dwa tysiące pierwszym roku Gabriela była statystką w filmie Romana Polańskiego Pianista. Zagrała w nim Żydówkę. Była atrakcyjną kobietą. Policja prowadziła sprawę, ale mimo upływu czasu nie potrafiła określić, gdzie przebywa Mieczysław. Sprawę wyjaśniono po dziewięciu miesiącach, kiedy przejęli ją policjanci z Archiwum X. Coś im nie pasowało w tej sprawie. Przede wszystkim ich uwagę przyciągnęła żona zaginionego.
Trzy tygodnie po zniknięciu Mieczysława wprowadził się do niej Jerzy. Policjanci zaczęli intensywnie sprawdzać zarówno Gabrielę, jak i Jerzego. Zwrócili też uwagę na akt własności samochodu Mieczysława. Szybko odkryli, że umowa sprzedaży została sfałszowana. Poza Gabrielą i Jerzym brał w tym udział również Tomasz. Mężczyzna pracował jako kierowca w jednym z domów dziecka pod Krakowem. Na umowie, obok podpisu Gabrieli, widniał również sfałszowany podpis jej męża. Umowa była datowana na dziesiątego maja dwa tysiące piątego roku. Potem Tomasz sprzedał pojazd Jerzemu. W ten sposób kochankowie nielegalnie go przejęli. Pół roku po zaginięciu męża Gabriela starała się, żeby sąd uznał Mieczysława za zmarłego. Wtedy cały majątek przeszedłby w jej ręce. Bez orzeczenia o śmierci męża musiałaby czekać na jego przejęcie dziesięć lat. Jerzy był czterdziestoczteroletnim rozwodnikiem z zawodu technikiem dentystycznym, którego Gabriela poznała na planie pianisty. Był wysoki i szpakowaty. Wcielił się w rolę hitlerowca. Okazało się, że tych dwoje połączył romans po zakończeniu zdjęć i trwał przez cztery lata. Początkowo spotykali się potajemnie. Mieczysław wiedział o romansie żony i spokojnie czekał, aż się opamięta. Liczył na to, że będzie to jedynie przelotna znajomość. Mijały miesiące, a Gabriela nadal spotykała się z Jerzym. Dla dobra dzieci małżonkowie nie zdecydowali się na rozwód. Policja była przekonana, że Mieczysław nie żyje. Pozostawało tylko odnaleźć jego ciało. Przesłuchano mieszkańców kamienicy, w której mieszkał Jerzy. Okazało się, że powszechnie było wiadomo, że para się spotyka, a Gabriela ma męża. Jeden z sąsiadów powiedział policji, że Jerzy wyprowadził się z mieszkania krótko po zaginięciu Mieczysława, a swoje mieszkanie wynajął studentom. W lutym dwa tysiące szóstego roku zdecydowano się przeszukać mieszkanie Jerzego. Zamieszkujący je studenci skarżyli się na dziwny zapach, jaki unosił się w mieszkaniu. Nie pomagały ani odświeżacze powietrza, ani świece. Podczas przeszukania niczego nie znaleziono. Dopiero kiedy dokonano porównania mieszkania Jerzego z innym w tym samym pionie, dostrzeżono niewielką różnicę. Otóż w mieszkaniu Jerzego nie było wnęki, która znajdowała się u jego sąsiadów. Do pomocy ściągnięto pracowników Akademii Górniczo-Hutniczej. Ci z wykorzystaniem georadaru sprawdzili dodatkową ścianę. Następnie rozpoczęto jej rozkuwanie. Po czterech godzinach dotarto do zwłok zaginionego Mieczysława. To, co zobaczyli policjanci, było wstrząsające. Zwłoki znajdowały się w foliowym worku w stanie rozkładu. Znaleziono tam również połamaną drewnianą pałkę.
Zatrzymano zarówno Gabrielę, jak i Jerzego. Przeprowadzono wizję lokalną. Gabriela przyznała się do winy, opisała też przebieg morderstwa. Z kolei Jerzy zaprzeczał zarzutom. Co ciekawe, wizja lokalna została przeprowadzona w innym mieszkaniu. Prosiła o to Gabriela, bowiem nie chciała oglądać miejsca zabójstwa. Jerzy przekonywał, że nie chciał zabić Mieczysława, a jedynie bronił się. Zapewniał, że między nim i Mieczysławem wywiązała się bójka, a mąż Gabrieli sam zmarł. Szybko okazało się, że kochankowie wszystko skrupulatnie zaplanowali. W czasie trwania romansu utwierdzili się w przekonaniu, że chcą spędzić ze sobą resztę życia. Na przeszkodzie stał jednak Mieczysław. Chcieli przejąć cały majątek. Wyznaczyli trzynastego maja dwa tysiące piątego roku jako dzień, w którym pozbędą się Mieczysława. To Gabriela namawiała Jerzego do zabójstwa. Wspólnie kupili sznur, a także materiały budowlane. Zostało jeszcze opracowanie planu pozbycia się Mieczysława. Miejscem zbrodni okazało się mieszkanie matki Jerzego, Olgi, które stało puste, bowiem kobieta była w szpitalu. Znajdowało się ono przy ulicy Komorowskiego. Trzeba było zwabić tam Jerzego. Kochankowie postanowili też zapewnić sobie alibi. Musieli ustalić, co zrobią z samochodem Jerzego. Kluczowe było to, jak dokonają zabójstwa i co zrobią ze zwłokami. Gabriela wymyśliła, że przyjedzie wraz z mężem do mieszkania przy Komorowskiego i poprosi go, by pomógł jej zabrać klatkę ze świnką morską. W mieszkaniu miała być starsza niedołężna kobieta, którą Gabriela się opiekowała. Małżonkowie wspólnie podjechali pod kamienicę, w której znajdowało się mieszkanie matki Jerzego. Mieczysław niczego nie podejrzewał. Gabriela otworzyła drzwi kluczami i weszła do środka. Tam czekał ukryty Jerzy. Od razu zaatakował Mieczysława. Zadał mu dwa ciosy w tył głowy. Narzędziem zbrodni okazała się być drewniana pałka, która pękła na pół. To może świadczyć o ogromnej sile Jerzego. Następnie rzucił Mieczysławem o framugę drzwi. Nie było to trudne, bowiem Mieczysław był niski i chudy, a Jerzy wysoki i wysportowany. Nieprzytomnemu Mieczysławowi Gabriela i Jerzy założyli dwie foliowe torby na głowę. Po chwili kobieta sprawdziła puls. Mieczysław już nie żył. Przystąpili do pozbycia się zwłok. Po pierwsze, dokładnie posprzątali całe mieszkanie i umyli podłogi. Po drugie, samochód Mieczysława porzucili w okolicach Kryspinowa. Następnie zadzwonili z budki telefonicznej po taksówkę. Potem Jerzy zajął się ukryciem zwłok. Mocno je związał, żeby zajmowały jak najmniej miejsca. Przygotował specjalny sarkofag, który miał wymiary sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów.
Wnękę zalał betonem. W źródłach są podawane sprzeczne informacje. W jednych była to wnęka w pokoju, z którego przechodziło się na balkon, w innych była to wnęka na balkonie, a w kolejnych wnęka w kuchni. Betonowanie nie poszło tak łatwo, jak się tego spodziewał Jerzy. Musiał cały proces powtórzyć, gdyż za pierwszym razem dodał zbyt dużo piasku i beton się kruszył. Zadzwonił do Gabrieli i poinformował ją o tym, że pozbył się ciała Jerzego. Wtedy kobieta zgłosiła na policję zaginięcie męża. Wkrótce po dokonaniu zbrodni zmarła matka Jerzego. On zaś wynajął odziedziczone mieszkanie studentom, a sam zamieszkał u Gabrieli. Jerzy mówił, że Mieczysław był mu obojętny jak wczorajszy obiad. Sąd Okręgowy w Krakowie skazał Gabrielę na dwanaście lat i trzy miesiące więzienia za współudział w zabójstwie męża. Z kolei Jerzy otrzymał karę dwudziestu pięciu lat więzienia. W wywiadzie dla Uwagi Jerzy przekonywał, że nie chciał zabić Mieczysława, a jedynie miał zamiar z nim porozmawiać. Opowiadał też o swojej wielkiej miłości do Gabrieli i planach ślubnych. Podkreślał, że Gabriela nie chciała się zdecydować na rozwód ze względu na dzieci. Jerzy niczego nie żałował. Jego zdaniem uczucie do Gabrieli było w stanie wszystko przetrwać. Zaginięć, które tak jak w tym przypadku okazują się być morderstwami, było sporo. Przypomnę chociażby sprawę, o której opowiadałam w dwudziestym ósmym odcinku Kryminalnej Małopolski. Dotyczyła ona zaginięcia matki i jej dwóch synów z Michalczowej. Jestem ciekawa waszej opinii o tej sprawie, dajcie znać w komentarzach. Nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Gabriela nie rozwiodła się z Mieczysławem, skoro kochała Jerzego. Żeby być z Jerzym, nie musiała mordować ojca swoich córek. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekend w małopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.